Uff, Nicole, chodźmy. Najważniejsze, żeby Żenia nas nie zauważył i żebyśmy weszli jak gdyby nigdy nic. Tak. No, cześć.
Ojej, a...
Właśnie przyszliśmy.
Gdzie byliście? Minęło już pół godziny, światło gotowe, wszystko gotowe, a was nie ma. Musimy kręcić.
Ja po prostu zbierałem jabłka.
Jakie jabłka, Żenia, żartujesz?
No, u nas tam rośnie wiśnia.
Chodź, kręcimy.
W porządku, ruszamy.
No dalej, dalej. Stań tu, tu. O.
I tak, nagrywamy 3, 2, 1, 0, okej?
W porządku, tak.
No dobra, to do dzieła.
I tak, 3, 2.
I tak, 3, 2. Nie, ja!
Ja mówię, dawaj. 3, 2.
Ja mówię 3, 2, 1, 0 i jesteś na kanale Miss Nicole.
Ja to mówię. Ja to mówię.
Żenia!
Ja chcę to mówić.
Poczekajcie, uspokójcie się!
Dlaczego zawsze ty masz to mówić?
Co wy robicie?
Ja chcę to powiedzieć!
Tam jest Nicole!
Ja chcę to
Ej,
Ja to muszę
powiedzieć!
co wy,
mówić.
Zaraz ja to będę mówić!
jaja sobie robicie?
Ja powiem, że witamy na kanale Miss Nicole!
Żenia, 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 spójrz, mam na imię Nicole, muszę to powiedzieć.
Ja chcę to powiedzieć! Ja chcę dzisiaj powiedzieć powitanie!
Weźcie się w końcu, uspokójcie!
Nie wygląda dzisiaj modnie, sama chcę dzisiaj nakręcić film.
Idź stąd!
Dobra, wystarczy, wróćcie do normalności, okej? Tyle, uspokójcie się.
Tak, okej.
3, 2, 1, 0.
3, ja. 3, 2, 1, 0. Jesteś na kanale Miss Nicole.
Jesteś na kanale Miss Nicole. A dzisiaj
I dzisiaj kręcimy...
Możecie to zrobić trochę żywiej?
kręcimy...
Nie wiem, o co wam dziś chodzi.
Cicho! Kręcimy wideo!
Czekaj, Żenia, co my dzisiaj filmujemy pewnego dnia?
Jeden dzień z naszego życia.
I dzisiaj kręcimy jeden dzień z naszego życia.
A dziś kręcimy jeden dzień z naszego życia.
Juhu!
Co wy, nie spaliście 3 dni, czy co?
Uhu!
Czy nie jedliście? Nie rozumiem.
Chcecie, żebyśmy pokazali wam, jak go spędzamy? Chodźcie! To wszystko, skończyliśmy, nie?
Chodźmy!
Ciężko było. Kurczę, Nicole, zmęczyło mnie to. Żenia, idziemy się napić wody na 5 minut.
Co ty, kręciliśmy dopiero 3 minuty, żartujesz?
Jesteśmy zmęczeni! Nie marudź!
Nagraliśmy 3 minuty filmu, nawet nie ma jeszcze 3.